Jest to budżet bardzo rozwojowy, bardzo dobry, bardzo duża część tego budżetu to są inwestycje. Dzisiaj odczytałem około dwudziestu zadań, które wprowadzone zostały tytułem autopoprawki. Jest to budżet taki, powiedziałbym, z jednej strony zapewniający potrzeby naszym jednostkom, ale z drugiej również bardzo mocno skoncentrowany na zadaniach inwestycyjnych. Tak jak mówię, około dwudziestu nowych zadań się pojawiło. Również jeżeli chodzi o wersję podstawową, dokonałem bardzo wielu oszczędności, szczególnie tutaj w urzędzie, w administracji. Ponad milion złotych, no to jest kwota, którą możemy też przeznaczać na inne cele. Tych oszczędności jest bardzo wiele, nie sposób ich wszystkich wymienić, niemniej udało się tak spiąć ten budżet, że nie ma, powiedziałbym, ciasnoty finansowej, jeżeli chodzi o nowe inwestycje. Cały wachlarz ich pokazuje, że są to zadania bardzo o różnym i stopniu finansowym, i o różnym zakresie działań. Też jest, jest pewna dywersyfikacja, czyli, czyli nie tylko Bogatynia, ale także tereny wiejskie. Do tego dochodzi kontynuacja zadań rozpoczętych. Myślę, że w tym roku także, w tym kolejnym roku kalendarzowym dokończymy temat świetlic wiejskich, na czym bardzo tutaj samorządowi zależy. Służba zdrowia, kolejny ważny element, o którym można mówić, tu również pod kątem inwestycyjnym także planujemy kolejne zadania. Jednym słowem, no taki bardzo duży kompromis pomiędzy bieżącymi wydatkami, które, przyznam się, no z panią skarbnik bardzo żeśmy mocno pocięli, a z drugiej strony otwarcie się na nowe możliwości finansowania zewnętrznego, kolejnych inwestycji, które chcemy w gminie prowadzić, ponieważ tego oczekują zarówno mieszkańcy, ale także potrzeby związane choćby, powiedziałbym, z tym, no co się starzeje. Mam na myśli tutaj infrastrukturę wodkan, mam na myśli te części naszego miasta czy, czy gminy, gdzie rzeczywiście potrzebna jest niemal natychmiastowa interwencja, jeżeli chodzi o infrastrukturę drogową, pieszą. No to wszystko zostało ujęte w tym budżecie.